Witam Was serdecznie, moi drodzy, w najnowszym odcinku pogadankowo-pokazowym tego, co możecie nabyć w sklepie na ulicy Partyzantów 4 w Sosnowcu, w sklepie Game-X. Ponieważ, moi drodzy, niektórzy pewnie zastanawiają się, dlaczego zniknęły wszystkie już moje aukcje z Allegro. Ano dlatego, że w grudniu dałem sobie już spokój z wysyłkowymi sprzedażami, czy to właśnie Allegro i tym podobne, z tego powodu, że z doświadczenia wiem, że w tym okresie jest największa szajba, najwięcej problemów. Co już miało być, to było. Natomiast grudzień to jest okres, w którym można u mnie jak najbardziej nabyć rzeczy osobiście, bezpośrednio właśnie w sklepie. Wam się jeszcze numer telefonu gdzieś wyświetli, gdzie jak najbardziej możecie sobie do mnie dryndnąć, zadzwonić, żeby mieć świadomość, że w tym dniu, w którym chcecie przyjść, jak najbardziej będę. Dodatkowo, moi drodzy, dzisiejszy odcinek będzie odnosił się do asortymentu związanego z Nokią N-Gage, ponieważ jeden z moich widzów dość często właśnie pytał mnie o to, żebym pokazał, co mam na N-Gage'a, pokazał rzeczy, akcesoria, sprzęt z tym związane. Także, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co możecie nabyć u mnie na Nokia N-Gage wraz z asortymentem growym, sprzętowym i tym podobnym, co jest osobiście do nabycia jak najbardziej w najbliższym czasie. I jeżeli chcielibyście sobie zrobić bardzo fajny, moi drodzy, prezencik na święta. Także Game-X News, odcinek trzeci i jedziemy z pokazóweczką asortymentu Nokii N-Gage. Zapraszam! Tak więc, moi drodzy widzowie, zaczniemy sobie od samego sprzęciku. Jest to tutaj Nokia N-Gage. Jest to to pierwsze wydanie, bo wiadomo, późniejsze było wersja QD. To jest ta wersja wcześniejsza, ta pierwsza, czyli premierowe wydanie Nokii N-Gage'a. Jest to, moi drodzy, wydanko z polskiej dystrybucji. Kartonik się prezentuje całkiem, całkiem, myślę, przyzwoicie. Jest to ogólnie wydanko praktycznie, jeżeli chodzi o używanie, jest to nowe. Ta osoba, która to swego czasu od niej to odkupiłem, była to sztuka nieużywana, osoba ją dostała, niemniej jednak nie miała potrzeby akurat tego telefonu używać, nie był on w jej kręgu zainteresowań, jeżeli chodzi o samą grę, rozgrywkę, cokolwiek, żeby grać na tym jako na konsoli. Z tego też, moi drodzy, powodu on swoje przeleżał i praktycznie był nieużywany. Także, moi drodzy, otwieramy sobie tego tutaj opakowanko, wyjmujemy wszystko. W samym opakowaniu, jak widzicie, nie ma tutaj już. Tutaj Wam pokażę. Przesuniemy to, żeby było lepiej widać. Dało możliwość to w kadr włożyć i jak najbardziej widzicie bardzo fajnie czerwone, czerwone opakowanie wewnątrz. I przejdziemy sobie, moi drodzy, może najpierw do papierologii. Pierwsza rzecz, moi drodzy, to jest to, widzicie, karta gwarancyjna jeszcze z Nokia Poland. Nokia Poland, czyli Polska, moi drodzy, karta gwarancyjna. Widzicie, jak najbardziej wydanko z polskiej dystrybucji.
Z 2004 roku, moi drodzy. Wszystko bardzo fajnie wygląda i się zgadza jak komplecik. Tu mamy taką sobie instrukcję, czy jakąś tam ulotkę informacyjną od Nokii. Tutaj mamy, moi drodzy, płytkę, oficjalną płytkę, która była dokładana, w której były rzeczy, tam wiadomo, jakieś gry, tu jak widzicie software, instrukcja, sama płytka oczywiście Ideolo i tak się tu ona, moi drodzy, prezentuje. Położymy sobie ją z powrotem i tak to wygląda. Kolejna rzecz, moi drodzy, to jest tutaj instrukcja, nie, to nie instrukcja, to jest katalog gier. Katalog gier z 2003 roku stycznia, moi drodzy, styczeń 2003 roku i mamy tu katalog gier. Możemy go sobie tutaj obejrzeć. Zobaczymy sobie, czy jest tutaj coś, co miało wyjść, a ostatecznie nie wyszło. Rayman, Puzzle Bubble, Red Faction, te wszystkie są. Sonic, Monkey Ball, Taito, Memories, tego nie widziałem. Splinter Cell jak najbardziej. I tutaj mamy Tony Hawk'a, Tomb Raidera, czy Tomb Raidera, jak się mówi, tak się mówi, oraz Virtua Tennis. No i ostatnia stronka, moi drodzy. I tyle z tego katalogu. I tutaj mamy główną, tą najgrubszą, moi drodzy, instrukcję od Nokii. Ona jest tutaj w języku, jak widzicie, także jak najbardziej języku polskim. Nie wiem, czy jest sens ją przeglądać, bo tutaj wiadomo jest tylko i wyłącznie są informacje zapisane, ale widzicie, calusieńkie jest to w języku polskim, czyli jest to, moi drodzy, z polskiej pełnej dystrybucji. Tu także jakieś informacje. Tutaj mamy, to się jeszcze jakoś rozkłada, no to sobie możemy przejrzeć ewentualnie. To taka kolorowa wstawka do samej instrukcji. Przenośna, widzicie, przenośna konsola do gier. Czyli nie było to jako telefon, tylko przenośna konsola do gier. Nawet nie napisali, że jest tutaj funkcja, moi drodzy, telefonu, co jest hitem, nie? Także to jest w ogóle hicior. To się chyba jeszcze otwiera. No tak, no oczywiście, że się jeszcze, moi drodzy, otwiera. Całe to w kadr nie wejdzie, więc wam to tak pokażę. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Nie wiem, czy ktoś z Was miał do czynienia z polską dystrybucją Nokia N-Gage. No tutaj macie możliwość ją zobaczyć. Tutaj to mam spis treści, czyli całe informacje zawarte, moi drodzy, w instrukcji. Następnie przejdźmy sobie do samego, moi drodzy, tutaj konsoli. Niech będzie konsola do gier. Jeżeli nazywali to konsolą do gier, my też to będziemy tutaj nazywać konsolą do gier. Tu jak widzicie Ideolo, no normalnie to jest ideał. Sam osobiście je tylko używałem przez chwilę. Natomiast no Wiadomo, może nawet kiedyś znowu będę jej używał, jeżeli pozwolą na to, czy będzie, jeżeli to będzie oczywiście działało w tym CM5G, czy innych tam potem 6, 10, wiadomo. Tutaj się ją, moi drodzy, tak otwiera i tutaj bateria została wyjęta, ponieważ nigdy nie była ładowana i ona napuchła. Potem kupiłem kolejną, bo myślałem, że będę używał i oczywiście nie używałem i druga też mi spuchła, zaraz sobie je zobaczycie. Tutaj mamy ten kartę z tą właśnie tutaj grą. Zamykamy sobie i tak się, moi drodzy, oto prezentuje. <clears throat> Tutaj są te właśnie dwie spuchnięte baterie. Jedna jest oryginalna, z tego właśnie napuchła, chociaż nie, druga mi nie napuchła, myślałem, że spuchła. To jest ta druga bateria, którą sobie dokupiłem, także oryginalna, ale już bez hologramu. Dlatego tą sobie zatrzymałem, wiem, że może mi teraz w rękach rypnąć, na szczęście miejmy nadzieję, że to się nie stanie. Jak ten film oglądacie, to się nic złego nie stało, więc jest ok. Tu mamy oficjalną, moi drodzy, ładowareczkę. Ładowareczka oficjalna z Nokii. Tutaj mamy sobie, co tu jeszcze, moi drodzy, mamy w tym pudełeczku. Jakąś tutaj folikę. Tu mamy oficjalne te słuchaweczki dodawane do zestawu, a także kabelek. Kabelek także do przesyłania zapewne, moi drodzy, jakichś tam danych czy innych rzeczy. Nie wykorzystywałem go nigdy, więc nie będę tutaj jakiś głupot opowiadał, co by nie było, że coś tam głupiego opowiadamy. Niemniej jednak kabelek sobie, moi drodzy, jest. Telefonik sobie włożę z powrotem, co by mi tutaj nic się z nim, jak to powiem, złego nie wydarzyło, z racji tego, że lepiej, żeby tutaj nic sobie z nim nie upadło. Oczywiście jak ktoś zainteresowany, zapraszam osobiście. Jest możliwość oczywiście go tutaj u mnie nabycia. Włożymy sobie te baterie jeszcze. Miejmy nadzieję, że tutaj nie wystrzelą nigdy. A jak wystrzelą, no to cóż, <laughs> to się to po prostu wydarzy. Miejmy nadzieję, że nic się takiego, moi drodzy, nie stanie. Ok, telefonik schowany, znaczy, przepraszam, konsola do gier schowana. I moi drodzy, pokażę wam jeszcze takie jedno fajne akcesorium, które mam, a mianowicie, moi drodzy, jest tutaj oficjalny dual headset do Nokia N-Gage QD. Jest to oficjalny, moi drodzy, nowiutki, zablistrowany i nigdy nie otwarty headset.
Jak widzicie, z 2005 roku, jest on tutaj z 2005 roku, nigdy nie otwarty. Powiem Wam osobiście nigdy, znaczy nigdy, odkąd go posiadam, nie spotkałem się jeszcze, żeby ktokolwiek, gdziekolwiek takiego headseta wystawiał do QD właśnie nowego, zablistrowanego, więc wydaje mi się, że jest to swoisty unikat. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam osobiście, pogadamy, zobaczymy, czy uda się dojść do porozumienia. Także to jest, moi drodzy, headset i przechodzimy w tym momencie, moi drodzy, do gier. Zaczniemy od gier, które posiadamy tutaj w asortymencie nóweczki zafoliowane. Pierwszą grą będzie, moi drodzy, The King of Fighters Extreme. Oczywiście nóweta. Mają nienaruszoną plombę, to jest ten pool, plomba, hologram. Wszystko co powinno być. I najważniejsze, moi drodzy, co generuje wartość gier na N-Gage'a, że są gry albo bardzo tanie, albo drogie, niezależnie od tego, czy właśnie nówki zafoliowane, to jest to, czy jest to wydanie brytyjskie. Tu jak widzicie jest to full Brytyjczyk, żadne inne języki, nic. Jest to ogólnie musi występować język angielski. Tutaj występuje angielski i oczywiście w tym miejscu, jeżeli jest only on, znaczy, że jest to angielskie, to droższe. Jeżeli tu pisze jakoś po francusku, solo nono, czy jakieś tam inne sronono, no to wtedy to wydanka są tańsze. Natomiast najdroższe są właśnie te wydania, moi drodzy, angielskie. Kolejną rzeczą będzie Spider-Man 2. Także tu jest akurat wydanie multilanguage, ale także występuje język angielski. Nie jest to wydanko tylko i wyłącznie jakiegoś innojęzyczne, tylko także występuje język angielski. Oczywiście plomba, wszystko jak najbardziej. Lecimy z kolejną grą. To jest, moi drodzy, jedna z najdroższych gierek, Pathway to Glory Ikusa Island. To jest druga część Pathway to Glory, która właśnie wydana została tylko właśnie, z tego co wiem, pod koniec istnienia N-Gage'a w dość małym nakładzie. Jest o tą grę dość ciężko, często występuje częściej w innojęzycznym wydaniu bez angielskiego. To tu wydanko jak najbardziej ma język angielski, zarówno tu, jak i tutaj. I oczywiście jest ono sobie także nowe, zafoliowane. Kolejna gra, moi drodzy, to będzie Glimmerati. Kolejna rzecz. Tutaj macie jak najbardziej też wydanko angielskie. I tutaj, proszę bardzo, nóweczka zafoliowana. Tu sobie to odłożymy. Niech sobie tak tutaj leży. Kolejną rzeczą, moi drodzy, jest Tiger Woods PGA Tour 2004. Wydanko multi-language, ale oczywiście angielskie także, nawet tutaj widać. I oczywiście jest sobie plomba nienaruszona. Kolejna rzecz, moi drodzy, to będzie Marcel Desailly Pro Soccer, czyli jakaś piłeczka nożna wydana z tego, co mi się wydaje, chyba tylko, bo nie widziałem jej na żadną inną konsolę nigdy, więc chyba tylko na N-Gage'a. Jak się mylę, to mnie poprawcie. I tu jak widać Jest sobie to język angielski plus inny, multilanguage, folia, plomba, wszystko co potrzeba. Tu, moi drodzy, kolejną rzecz będzie Pocket Kingdom On the World. Także wydanko angielskie. Także mamy plombę nienaruszoną. Oraz tutaj, jak widzicie, jest także język angielski. Bardzo taki dość ciekawy tytuł. Kolejna rzecz, moi drodzy, to będzie Splinter Cell Chaos Theory, czyli wiadomo, klasyka, co wyszła na kompy, na konsolę, na wszystko. Multilanguage, to jak widzicie, czyli występuje angielski, jest plomba nienaruszona i także tak to wygląda. No tak ona wyglądała sobie na N-Gage'a. Całkiem, całkiem ładnie, moi drodzy, jak widzicie. Kolejna rzecz to też Splinter Cell Team Stealth Action Multilanguage, nóweczka. Tu jak widać plomba nienaruszona. I z tyłu także mamy tutaj język angielski oraz język francuski. Proszę bardzo, tak się gra prezentuje. Zoom siadł, dobrze widać. Kolejna gra, moi drodzy, to będzie X-Men Legends Multilanguage. Także plomba, moi drodzy, jak widać, nienaruszona. I tak się giereczka tutaj na screenach prezentuje. O, akurat sam się dobrze zoom wyostrzył, czyli całkiem spoko. Spoko widać. Kolejna giereczka, moi drodzy, także nowa, zafoliowana. To będzie Colin McRae 2005 Multilanguage, czyli język angielski występuje tutaj na okładce i wszędzie. I także sobie tu widzimy, całkiem fajnie się to prezentowało, jak widzicie. Całkiem ładnie, jak na telefon z 2005 roku. Jak najbardziej fajnie. Kolejna rzecz, moi drodzy, klasyczna strzelanka taktyczna z kompów jeszcze Ghost Recon Jungle Storm. Tutaj mamy podtytuł Multilanguage. Mamy sobie plombę, wszystko nienaruszone. I tutaj także jest tył, wydanko angielskie i tutaj jest też francuskie. I tak się, moi drodzy, o, troszkę zacząsłem. Tak się oto gra prezentuje. Nawet są, widzicie, te wieszaczki, co się wieszało tak na takich haczykach, są także, moi drodzy, nienaruszone, jak widzicie, więc to są funkiel totalnie, totalnie nóweczki. Kolejna giera, moi drodzy, też jedna z bardziej pożądanych gier w nowych zafoliowaniach, to jest Ashen, także tylko wydana na N-Gage'a. Także plomba nienaruszona i jest sobie tu multilanguage. Proszę bardzo. Kolejną grą, moi drodzy, będzie to, używki sobie zostawimy na koniec. Tutaj będzie Katan, Catan, jak się zwie, tak się zwie. Multilanguage, Capcom.
Plomba nienaruszona. I tak się prezentuje, moi drodzy, tył. Proszę Was bardzo. Kolejna rzecz, moi drodzy. Jedna z bardziej rozpoznawalnych, chociaż nie, to akurat zrobię sobie na później, bo to jest używeczka. Kolejna gra, o którą mnie wielu pytało i naprawdę no, żadnym nie dotarłem do porozumienia, ponieważ wszyscy porównywali tą wersję gry z wydaniem, które było wydane albo w Stanach Zjednoczonych, albo tylko jednojęzyczne francuskie. Multilanguage jest bardzo ciężko dostać tego tytułu, to jest Xanadu Next. A to jest właśnie multilanguage z angielskim, gdzie angielski jest na okładce tutaj na przodzie. Tutaj oczywiście plomba nienaruszona, wszystko jak powinno być. I tutaj macie, moi drodzy, tył. Tej gry akurat mam dwie sztuki. Udało się swego czasu, moi drodzy, dostać. Jeden z bardziej pożądanych tytułów i trudniej dostępnych w tym, żeby tu front był po angielsku i występował angielski tutaj z tyłu. Łatwiej dostać jest wersję albo amerykańską, która wiadomo, że ma angielski, ale jest amerykańskim wydaniem, czyli zupełnie innym, albo wydanko, które jest tylko jednojęzyczne, ale nie posiada właśnie angielskiego. Kolejna giereczka, moi drodzy, to będzie, szukamy jeszcze jakiejś nówki, czy mam jeszcze jakąś nówkę? Jeszcze jest. To będzie klasyczny Worms World Party, moi drodzy, wydany na N-Gage'a. Armageddona akurat nie było, było tylko World Party. Także multilanguage, czyli jest angielski. Także jest tutaj jak najbardziej plomba nienaruszona. I klasycznie, moi drodzy, robaczki. To mogło być fajne, powiem wam, bo jakby to wykorzystywało sieć komórkową, to można byłoby fajnie w te robaczki grać sobie tak jakby online, prawda? Tu kolejny Xanadu Next właśnie, drugą sztukę akurat tej gry mam, bardzo się cieszę, moi drodzy, jak ktoś zainteresowany, zapraszam do kontaktu i do odwiedzin w sklepie na ulicy Partyzantów 4 w Sosnowcu i kontakt telefoniczny także macie podany. Tu jest Patchway, tu Glory, część pierwsza tej giereczki, tu jak najbardziej multi, plomba i tu jak widzicie tył. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji, do komentarzy, łapek w górę bądź w dół, jeżeli nie lubicie, jak pokazuję gry, ale powiedzcie też, dlaczego tego nie lubicie, bo to jest dość ciekawe. Kolejna gra, ale mam nadzieję, że lubicie. <laughs> Także moi drodzy, kolejna giereczka. Tutaj mamy MLB Slama, tutaj multilanguage. Tu jak widzicie, tak to wygląda, czyli jest to klasyczny amerykański baseball sobie w wydaniu jak najbardziej europejskim. Lecimy z kolejną grą, moi drodzy. Jeden z moich takich ciekawszych rodzynków też tutaj SSX Out of Bounds. Podtytuł ten, czyli ta właśnie część wydana też tylko na N-Gage'a, nie widziałem jej nigdzie indziej, może mogę się mylić, ale nie widziałem. Też multi, też, moi drodzy, plomba, no poostrzaj się, dobrze widać. I tak to oto z tyłu wygląda, bardzo ładna z tyłu układaczka, mi się to podoba tutaj, powiem wam. Macie tu klimat świąteczny, bo zapewne w okresie świąt ten film będzie wrzucony. Kolejna rzecz, moi drodzy, to będzie System Rush.
Także jeden z bardziej pożądanych tytułów, jeżeli chodzi o nówkę zafoliowaną, która ma mieć tutaj only on, a nie jakiś solo slomo i ma być to właśnie też multilanguage z językiem angielskim pełnym też także tutaj na, moi drodzy, okładce. Najważniejsze jest właśnie to tutaj, co występuje, to i to, czy z tyłu jest angielski. Wtedy najdroższe są to, moi drodzy, wydania, a jeżeli już jest tylko i wyłącznie angielski, to już w ogóle, nie? Ok, moi drodzy, skończyły się nówki, więc przechodzimy do używek, czy używek, do gier otwartych. Mamy tutaj Bombermana od Hudsona, klasycznego. Wydanko full complete English, angielskie. Otworzymy sobie, zobaczymy. Tu jak widzicie cartridge, ładny holosik się świeci. I tutaj instrukcja. Tu zobaczymy sobie, widzicie, klasycznie jest kolorowo. Jest kolorowo, nie oszczędzano na niczym, bardzo fajne. Bardzo fajnie. Mamy kolorową instrukcję. Kolejna giereczka, moi drodzy, to będzie Sonic N, który oczywiście tutaj niestety nie mam kartridża, jest to samo pudełeczko, ale wiadomo, o pudełeczka też nie jest łatwo. Ktoś może mieć sam kartridż. To pudełeczko jak najbardziej mogę go zaopatrzyć, jeżeli potrzebuję. Ładna, fajna książeczka, wszystko co powinno być, nie ma tylko tego tutaj plastikowego etui na kartridż. I tył tutaj widzicie, jest to język, występuje język angielski, czyli jest to wydanko multilanguage jak najbardziej. Kolejna giereczka, moi drodzy, to jest Pathway to Glory, czyli to, co było wcześniej nówka zafoliowana. Mam także używkę, także wydanko multilanguage z angielskim na froncie, tutaj na przodzie okładki. Z tyłu także język jest, jak widzicie, angielski. Otworzymy sobie. Otworzyło się. Chwilę była walki, ale się otworzyło. Mamy cartridge. Nie ma tego plastikowego. I mamy sobie, moi drodzy, instrukcję. Samą instrukcję. I tutaj mamy sobie jeszcze, moi drodzy, jakąś taką uloteczkę reklamową. Także jest sobie jeszcze taka ulotka reklamowa, moi drodzy. Jest sobie sama tutaj z siebie instrukcja, która jak widzicie także jest kolorowa. Ok, lecimy dalej. Następna gra to będzie Requiem of Hell, także język angielski na przodzie, multilanguage. I w grze na okładce z tyłu także występuje język, moi drodzy, angielski. Mamy sobie fajnie cartridge, mamy sobie tutaj tą instrukcję, która tutaj też na lekko tego, a nie, to jest taka książeczka informacyjna N-Gage'a, no i oczywiście wiadomo sama instrukcja. Ładny, fajny też stan, kolorek jest, wszystko jak powinno.
Kolejna rzecz, moi drodzy, Asphalt Urban GT, czyli giereczka, którą wielu rozpoznaje zapewne z telefonów komórkowych, z tabletów, bo tam się ona jak najbardziej przyjęła na początku. Miała też swoją część, jak widzicie, na Nokia N-Gage'a, multilanguage. Z tyłu oczywiście język angielski oraz francuski i powiem Wam, bardzo ładnie się prezentuje. Jak najbardziej fajny tytuł. Tu mamy oczywiście tutaj kartridża, mamy tą instrukcję ogólnie o N-Gage'u, no i instrukcję oczywiście do samej, moi drodzy, gry z jakąś tam uloteczką, jak widzieliście. Bardzo ładnie, fajnie się prezentuje ta sztuka. Kolejne, moi drodzy, to będzie One. Tu jest ogólnie bardzo rzadkie wydanie, ponieważ to jest tak zwany press kit, moi drodzy, zwany Gold Master Review Kit, wydawany tylko i wyłącznie oczywiście dla prasy i dla ludzi, którzy robili recki. Tu jak najbardziej widzicie jest sobie tutaj kod, który ma być zgodny z tym tutaj kodem, więc co możecie porównać. Jest oczywiście sobie to coś plastikowe i tutaj, moi drodzy, jest sobie taka oczywiście płytka nazwana Gold Master Review Kit z 2005 roku, na której były właśnie informacje, które można było wykorzystać podczas, moi drodzy, jakiejś recenzji. Także jest to taki właśnie preskicik wydany na N-Gage'a tytuł One. Kolejna rzecz, moi drodzy, także Media Review, ale to nie jest akurat Gold Master, czyli tutaj nie występuje cartridge. Jest to tylko i wyłącznie, moi drodzy, okładeczka, jak widzicie, ale także jest to taka prasóweczka i tutaj jest miejsce na cartridge. W tych wydaniach, z tego co pamiętam, go nie było. Jest sobie tutaj to coś plastikowe na kartridża samego. Jest sobie płytka, moi drodzy, która jest Media Review, czyli wiadomo to, co można było wykorzystać podczas robienia recenzji tej gry, oraz taka właśnie tutaj rozkładana instrukcja, znaczy instrukcja, taki kawałeczek karteczki, który w jakiś sposób też coś tutaj pokazywał, co będzie i tym podobne. Kolejna rzecz, moi drodzy, którą jeszcze mam, to jest Operation Shadow. Tu niestety, moi drodzy, jest akurat tak, jest to wydanko angielsko, jest to tylko multilanguage, czyli jest angielski, przód jest oczywiście angielski, ale niestety nie posiadam do niego kartridża. Jak ktoś ma kartridż, a chciałby mieć bardzo ładne wydanko, pudełeczka wszystkiego angielskie, to najbardziej wymagane, poszukiwane, to zachęcam, zapraszam, jak najbardziej można się u mnie w takie pudełeczko fajne do samotnego kartridża, moi drodzy, zaopatrzyć. Podobnie jak, moi drodzy, do Tony Hawk'a Pro Skatera, Tony Hawk's Pro Skater.
Tu jak widzicie i jak mówiłem wcześniej, także nie posiadam tutaj kartridża. Jak ktoś potrzebuje, jak najbardziej mogę zaopatrzyć jednego kartridża w domek, żeby miał się gdzie schować, jak jest teraz właśnie zimna, świąteczna pogoda, śnieg pada, mrozy i wiadomo, o co chodzi. Więc moi drodzy, jak najbardziej dziękuję Wam za uwagę. Subik, komentarz, łapka w górę bądź w dół, jeżeli no cóż, nie lubisz tego typu filmów, niestety nie poradzę. I cóż, zapraszam do kolejnego odcinka, zapraszam na sklep. Cześć!